Zapadają kluczowe decyzje dotyczące działań funkcjonariuszy czy tajnych operacji wymierzonych w przestępców. I to właśnie w tym gmachu doszło do przestępstwa.
Pracownik cywilny, to nie był funkcjonariusz policji, po prostu próbował wykorzystać kradzież energii, bo tak to trzeba nazwać, głównie polegające, ten, ten proceder polegał na kradzieży energii.
Jak ujawnili dziennikarze T V N dwadzieścia cztery kropka P L, na policyjnym sprzęcie informatyk uruchomił tak zwaną kopalnię kryptowalut. Wykorzystywał do tego służbowy, szybki internet, a procesory i oprogramowanie zużywały gigantyczne ilości prądu.
Podczas nocnego obchodu jeden z wartowników usłyszał niepokojące odgłosy z piwnicznego pomieszczenia, które dotychczas stało puste, nieużywane.
I to właśnie tam odkryto sieć działających komputerów oraz włączone wiatraki, które chłodziły sprzęt.
Jeśli tworzymy taki sprzęt, który ma olbrzymią moc obliczeniową, to po pierwsze trzeba ten sprzęt zasilić, ale z drugiej strony on podczas pracy nagrzewa się, więc trzeba go jeszcze schłodzić. I mamy tutaj ten prąd, który służy do tych dwóch celów.
Jak tłumaczą eksperci, kopalnia kryptowalut to zsieciowane komputery o ogromnej mocy obliczeniowej. Ich zadaniem jest niezwykle szybkie rozwiązywanie skomplikowanych matematycznych łamigłówek. Ten, kto pierwszy złamie kod, rozbija bank i otrzymuje dostęp do kryptowaluty, którą później może sprzedać.
Im większa jest moc obliczeniowa naszej koparki, czyli sprzętu, na którym wydobywamy wirtualną walutę, tym szybciej możemy dokonywać obliczeń i tym szybciej możemy zdobyć te cyfrowe pieniądze. Innymi słowy, mając koparkę, możemy zamienić prąd na pieniądze.
Ostatnio na świecie zlikwidowano kilka takich kopalni. Na Ukrainie w zakładach energetycznych działał sprzęt, który zużywał prąd o wartości około miliona złotych miesięcznie. W Malezji przestępcy ukradli energię o wartości prawie ośmiu milionów złotych. Tak zwany górnik pracujący w komendzie głównej już został zwolniony. Śledztwo w jego sprawie prowadzi prokuratura. Według funkcjonariuszy żadna z tajnych policyjnych baz nie została przez niego użyta. Dane są bezpieczne. Dariusz Prosiecki. Fakty.
Z oczywistych